Zauważyłem ostatnio, że bombardują mnie reklamy, które obiecują. Daj pięćset złotych, daj tysiąc złotych, osiemset, siedemset, różne są oferty i będziesz jeździć zupełnie nowym samochodem przez cztery lata. I zacząłem sprawdzać te oferty. Okazało się, że nie jest tak do końca różowo. To jest całkiem uczciwa opcja, żeby wydać pieniądze na, na z pięciuset złotych, które dostajemy na dzieci, na samochód, ponieważ dzieci także będą jeździć tym samochodem. Dzieci będą bezpieczniejsze, mając, jeżdżąc lepszym samochodem. Okazuje się, że za te pięćset złotych, które, za które nam obiecują nowy samochód, to owszem, dostaniemy do dyspo-, do dyspozycji nowe auto, ale najpierw musimy wpłacić trzydzieści procent jego wartości. Jeśli samochód kosztuje, dajmy na to sześćdziesiąt tysięcy złotych, to będzie to kilkanaście, dwadzieścia tysięcy złotych. To na dzień dobry. Potem będziemy spłacać przez cztery lata, na przykład po pięćset złotych, bo do zapłaty jest kolejne dwadzieścia tysięcy złotych albo więcej. Możemy albo ten samochód, e, rzeczywiście oddać. Co ważne, jeśli by nam się zdarzyło, że ten samochód zniszczymy po drodze, że porysujemy go, w środku dzieci, dzieci ten samochód jakoś pouszkadzają, za wszystko zostaniemy podliczeni, za wszystko będziemy musieli zapłacić, więc lepiej, żeby ten samochód podczas, w momencie, gdy go oddajemy, był całkowicie sprawny. Gdybyśmy mieli tysiąc złotych miesięcznie, możemy już pokusić się o kredyt. Oczywiście też potrzebna jest płata, wpłata własna, ale ten samochód za kilka lat, cztery albo pięć, będzie nasz. Gdybyśmy mieli tysiąc pięćset złotych miesięcznie do wydania na samochód, jesteśmy już w całkiem komf-, komfortowej sytuacji. Niewielka wpłata własna rzędu dziesięć tysięcy złotych. E, potem spłacamy samochód przez pięć, pięć i pół roku. Na samym końcu dostaje-, mamy ten samochód już nasz. Za pięćset złotych można mieć używany samochód. Jest to, e, moim zdaniem najbezpieczniejsza opcja. Zakładamy, że pieniędzy mamy mało, a potrzeby duże. Poszukajmy wśród samochodów, e, może bardziej egzotycznych, nie, nie zbyt popularnych, które będą tańsze, a może niekoniecznie go-, gorsze. Hyundai Trajet. E, to jest, e, całkiem spory van. On może mieć sześć albo siedem miejsc w środku. E, może mieć silnik diesla, może mieć, e, automatyczną skrzynię biegów. dwadzieścia tysięcy złotych to jest wszystko, co możemy wydać na takie auto, ponieważ one błyskawicznie tracą na wartości. Gdybyśmy wzięli nieco popularniejszą Kia Carnival, no to już ten samochód będzie albo troszkę starszy, albo troszkę droższy. De facto mamy to samo, ale samochód popularniejszy kosztuje więcej. Gdybyśmy chcieli na przykład kupić mniejszego vana europejskiego producenta, dajmy na to, niech to będzie, e, Volkswagen Touran, Będzie to mały samochód de facto. Zmieszczą się tam prawdopodobnie te trzy foteliki. On występuje też w wersji siedmioosobowej. Tylko wtedy albo mamy trzeci rząd siedzeń, albo bagaże. Musimy się na coś zdecydować. Niestety taki samochód będzie już mocno zużyty, będzie generował duże koszty, prawdopodobnie będzie awaryjny, także ostrożnie. Citroen C cztery Grand Picasso to też jest bardzo przyjemne auto. Oczywiście nie będzie nowe, nie będzie może idealne, ale można coś takiego rozważyć.